Dzień dobry, cześć. Witam wszystkich na kanale Sportowe Media. Dzisiaj porozmawiamy troszkę o siódmej kolejce polskiej Ekstraligi. No, trochę się działo, trochę się działo, także będzie o czym porozmawiać, ale zanim do tego przejdę, to chciałbym wspomnieć, co działo się od czwartej do szóstej kolejki, bo trochę się działo, a myślę, że warto o tym troszkę pogadać. Jeżeli chcecie zobaczyć, co działo się do trzeciej kolejki, to wszystko macie na kanale, na stronie Sportowe Media. Możecie sobie przeczytać, jak ktoś jest z tyłu, do tyłu z materiałem, z informacjami, to jasne, zapraszam. I mamy, zaczynamy, czwarta kolejka. Wydarzenie takie, wypadek Macieja Janowskiego w meczu z GKM-em Grudziądz. Tam zamieszanych to było jeszcze dwóch zawodników właśnie z GKM-u. Na pewno to był Buczkowski, a ten trzeci to nie pamiętam po prostu, ale był tam po prostu, położył motocykl, on z nikim się nie zderzył. Na szczęście. Maciej Janowski tak naprawdę tylko ucierpiał na tym. Tutaj coś w okolicach barku obojczyka, jakieś złamanie czy coś, ale spokojnie już w szóstej kolejce powrócił. W ten weekend no, musiał odpuścić niestety jeden mecz z cyklu Grand Prix. No, na szczęście już w tym tygodniu w Słowenii jeździł, chociaż nie poszło mu za dobrze, ale jeździł. A w szóstej kolejce wrócił do Ekstraligi. Co dalej? Przez <laughs> te trzy kolejki od 4 do 6, co się jeszcze działo? Unia Leszno dalej wygrywa, jest dalej niepokonana. No aż do szóstej kolejki. Do siódmej to zaraz powiem. Do szóstej kolejki niepokonani. Naprawdę fajnie, fajnie jeżdżą, są no drużyną dominującą. Dominującą zdecydowanie na ten moment w Ekstralidze. No nie ma na nich mocnych. Get Well Toruń dalej przegrywa. No cóż, trzy porażki. Najpierw z Włókniarzem, później z GKM-em, a później jeszcze z Motorem Lublin. A skoro mowa o Motorze Lublin, no to szósta kolejka. Powrót Griszy Łaguty. Proszę Państwa. Już abstrahując naprawdę od tego, co tam się wydarzyło z Rowem Rybnik, co tego, to no, nieważne, no ja wiem, że źle zrobił, ale ludzie, jak on jeździ. On jest po prostu, no moim zdaniem na razie no nie ma na niego mocnych w Ekstralidze. Nie ma na niego mocnych. Jest naprawdę świetnie jeździ, świetnie. I w tej szóstej kolejce on jeszcze jeździł w kwalifikacjach do SEC Challenge. O Jezu, jak on tam jeździł. On przecież same trójki zdobył. Wspaniale. No i mamy tak później porażki Włókniarza, piąta, szósta kolejka. Dwie porażki z rzędu u siebie. No błagam was, no.
Szkoda gadać. Dominacja Unii Leszno, no to już wspominałem. Tutaj mam tak zapisane, także no, nie przejmujcie się, jak tam nie będę patrzył w kamerę. I wygrana Falubazu w derbach ze Stalą Gorzów. I Stal Gorzów, co ciekawe, gra u siebie. No a Falubaz naprawdę fajnie pokazał klasę, wygrali. No i właściwie to tyle od czwartej do szóstej kolejki. To ja sobie tak wybrałem, co działo się, najciekawsze jakieś rzeczy, także to tyle. Jedziemy z siódmą kolejką, jedziemy. Sparta wygrywa z Motorem Lublin 47-43 i uwaga, Grigori Łaguta. Już o nim mówiłem wcześniej, ale naprawdę warto o nim mówić. Facet powraca po dwuletniej banicji do polskiej Ekstraligi i on zdobywa w drugim swoim meczu 17 punktów. 17 punktów, no naprawdę jest geniuszem, naprawdę. I nie przesadzam, no. Poza tym, wiecie, no grali na obiekcie we Wrocławiu, przegrali tylko czterema punktami, no jest duża szansa na punkt bonusowy, no bo wiecie, no już w tym tygodniu odbędzie się runda rewanżowa, także myślę, że wszystko przed nimi, a Motor z Łagutą w składzie jest naprawdę bardzo mocny, bardzo mocny. O tym meczu co można jeszcze powiedzieć? No na pewno to, że słabsza dyspozycja Woffindena i to było widać i zarówno w piątek w meczu ligowym właśnie i później w Grand Prix. Naprawdę no nie wiem, co się dzieje, ale nie jeździ za dobrze. Drugi mecz po powrocie Maćka Janowskiego. Dobry wyścig, dobry wyścig, naprawdę. Dał dobre zawody, naprawdę bardzo fajnie jeździł. No i oprócz niego świetnie sobie poradził Maksym Drabik, no jak dla mnie jeden z lepszych juniorów. A obok Smektały myślę, że naprawdę bardzo mocni polscy juniorzy. Później mamy drugi meczyk piątkowy, Getwell Toruń, Stal Gorzów i uwaga, pierwsza wygrana Torunia. Mówię wam, siódma kolejka to są kolejka jakichś cudów po prostu, cudów. Toruń wygrywa 49-40. I to nie jest tak, że to pierwsza wygrana. To są w ogóle pierwsze punkty Torunia w tym sezonie, także naprawdę gratulacje. No, co można powiedzieć? Na pewno słabsza dyspozycja Zmarzlika, ale jemu to można wybaczyć, no bo no, umówmy się, no w piątek niby jeździł słabo, a w sobotę <laughs> wygrał cykl Grand Prix. Znaczy nie cały, tylko tam jeden mecz z cyklu Grand Prix. Czy tam jedne zawody z cyklu Grand Prix.
Jeżeli chodzi o zespół z Torunia, warto, myślę, pochwalić Norberta Kościucha. Chociaż tam jego dorobek punktowy nie jest jakiś zbyt wysoki, bo on zdobył chyba 7 punktów. Naprawdę to był człowiek, który tchnął ducha w tą drużynę, naprawdę. No, on już był odstawiony na drugi plan, zupełnie o nim praktycznie zapomniano w tym Toruniu, a okazuje się, że on jest świetny, naprawdę. No, tam w pierwszym biegu to go zastąpili, czy coś tam się stało, a później chyba dwie trójki, jedna jedynka. Naprawdę spoko, spoko, spoko. Naprawdę bardzo dobrze. No ale co ważne, co tam się działo w ogóle, no bo to nie tak, że wiadomo, no sam wynik mówi 49-40, że to Toruń raczej nie przeważał jakoś znacząco. Stal Gorzów na początku wygrywała, bo tam tak, padał deszcz, tam jest taka sytuacja, że ten tor, ta motoarena w Toruniu jest zamknięta, nie ma dostępu za bardzo powietrza, ani słońca, to jeszcze noc była i tak to się powoli suszy. No i na tych mokrych warunkach to lepiej sobie poradzili właśnie goście z Gorzowa, a dopiero jak to zaczęło się suszyć, to z biegiem właśnie czasu Torunianie byli mocniejsi. No i koniec końców wygrali, gratulacje. GKM Grudziądz, Unia Leszno, mecz z niedzieli. No i remis. Proszę bardzo. Mówię wam, kolejka cudów, Unia Leszno straciła pierwsze punkty. No w końcu ktoś się im postawił. Chociaż to też nie było takie pewne, no bo sytuacja wyglądała następująco. Ostatni bieg, no wiadomo, jest bliski wynik. Tam już był remis w ogóle po pierwszym nominowanym 42-42. No i wiecie, no albo się wygro, albo się nie wygro. No i sytuacja wyglądała tak. Na przodzie Piotr Pawlicki z Unii Leszno, drugie miejsce Przemek Pawlicki. No oni jeździli w tym meczu było bardzo dobrze, naprawdę świetnie się spisywali. No byli jednymi z lepszych, a Piotrek Pawlicki tam zrobił chyba z 15 punktów, także fajnie. A za nimi w tym ostatnim biegu nominowanym Sajfutinow z Łagutą Artiomem. I tam walka po prostu na całego. Tam z przodu to już się nikt nie przejmował, co tam się dzieje, bo to było widać, że ten Piotrek jest szybki. Ale z tyłu walka na całego i Sajfutinow jedzie przed Łagutą, co by oznaczało wygraną Unii. I wyjście z ostatniego wirażu na ostatnią prostą i przy bandzie, prawda, Artiom Łaguta, proszę bardzo, bohater GKM-u.
I remisik, i proszę, i Unia Leszno traci pierwsze punkty. Nareszcie, no nareszcie się ktoś znalazł. No fajnie, fajnie, no. A i była tam taka sytuacja, straszny wypadek Sajfutdinowa i Buczkowskiego. Ten Rosjanin mu wjechał pod łokieć, zahaczył, Buczkowski zahaczył lewą ręką czy lewym łokciem o tylne koło i wylądowali na bandach po prostu. Motor Buczkowskiego gdzieś tam w trybuny poleciał. Tragicznie to wyglądało, na szczęście nikomu się nic nie stało. I mamy ostatni meczyk. Falubaz z Włókniarzem. No proszę Państwa, trzecia porażka z rzędu Włókniarza Częstochowa. Wcześniejsze dwie, tak jak już chyba wspominałem wcześniej, u siebie. Tym razem na Falubazie w Zielonej Górze 49-41. No powiem tak, no bardzo słabi są liderzy Włókniarze, no bo tam oprócz Madsena to za bardzo nikt nie jeździ, no. No za bardzo nikt. No ani ten Przedpełski, ani Miedziński, to przecież oni razem chyba 3 punkty zdobyli, no dajcie spokój. Tam punkty zamiast Żagara, zamiast Miedzińskiego, zamiast Przedpełskiego, to zdobywa Michał Gruchalski. Michał Gruchalski, naprawdę, no świetnie jeździł, chyba 11 punktów zdobył. Fajnie jeździł. Na początku, kurczę, jeszcze ten Lindgren słabo jeździł. Później się tam odkuł troszkę, ale to i tak za mało punktów, no. Ale Gruchalski, bomba, naprawdę, fajny, fajny junior. Bardzo nieźle, dobrze wygląda, naprawdę. No i co, w ekipie Falubazu na fali jest Patryk Dudek, prosto z Grand Prix. Przyjechał na mecz do Zielonej Góry. No i co? I proszę, a nie przegrał, w sensie nikt go nie wyprzedził, żaden z rywali go nie wyprzedził. Zdobył trzykrotnie 3 punkty i dwukrotnie 2 z bonusami. No więc no jest naprawdę bardzo, w bardzo dobrej formie. Fajnie, fajnie mu idzie w tym sezonie i oby tak dalej. Jeżeli chodzi o tych jeszcze zawodników z cyklu Grand Prix, no to Martin Vaculik, no nieźle, ale poniżej oczekiwań. No właśnie to jest to, no. To jest to, że oni dzień po dniu startują i tak to później wygląda. Chociaż no, Dudek i Madsen, no to w miarę się pokazali. Nieźle jeździli. No i właśnie, co ciekawe, taka ciekawostka, zauważyłem to dosłownie przed chwilą, że w meczu Falubazu z Włókniarzem wystąpiło 3 z 4 finalistów Grand Prix sobotniego w Krško.
No i tam upadek Protasiewicza w biegu nominowanym 14. No groźnie wyglądający, bo tam złamał motor, tam wyrzuciło go do góry, ale nic mu się chyba nie stało, tylko za rękę się coś łapał i tyle. No i tak by to wyglądało. Jeżeli chodzi o zaplecze Ekstraligi, to myślę, że warto wspomnieć o tym, że <laughs> dominuje tam ROW Rybnik i najprawdopodobniej to oni awansują w tym sezonie do Ekstraligi, bo naprawdę ostatni mecz wygrali z wiceliderem, teraz wiceliderem, wcześniejszym liderem Ostrowią, Ostrów Wielkopolski i wygrali <laughs> 61-28, także no, czekamy, ROW Rybnik czekamy. I to myślę, że to by było właściwie na tyle z tej siódmej kolejki, z tego podsumowania. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że wytrzymaliście. Pozdrawiam, Kasper Janoszka, trzymajcie się, hej.